Cześć.
Hej wszystkim, z tej strony Alicja, w waszych ekranach zupełnie nowy odcinek, bo jest to odcinek z nart. Tak, ogólnie. No co, się tak na mnie patrzysz?
W takiej małej górce.
Mega malutka, no naprawdę. No, ogólnie tak to wygląda. Zobaczcie, niebo jest, nie ma praktycznie na nim żadnej chmurki, więc jest naprawdę piękne. Mi się to bardzo tak podoba. Bo zobaczcie, to niebo tak jakby przypomina troszeczkę rzeczy, które marzycie w swojej głowce. No zobaczcie, na przykład tutaj jest kształt konika.
No.
O, no albo może ptaszka. No co tam sobie ktoś marzy. No, na przykład tutaj, zobaczcie. Tutaj jest na przykład, oj, ja na przykład marzyłabym o swojej własnej stajni, więc mam tutaj taki kawałeczek i jest to stajnia. Gdzie jest tutaj taki ten i tutaj jest potem ujeżdżalnia. O, jakby tu jest ujeżdżalnia. Hops, a tutaj jest moja stajnia. Widzicie, to wszystko można jakoś połączyć, więc tu jest naprawdę pięknie. Zobaczcie, jak to pięknie. Dobra, taki krótki shorts, więc nie zapomnijcie o dawania łapek w górę, subskrybowania mojego kanału i naciśnijcie dzwoneczek. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć. Zimno mi, nie no, żartuję. No to cześć.